Dzień dobry, cześć moi drodzy, ja jestem Nexos, to jest kolejny odcinek i dzisiaj porozmawiamy sobie na temat Alfy Shadowlandsów, mimo że Alfa Shadowlandsów jeszcze nie wystartowała, ale wystartuje jeszcze w tym tygodniu. Mam nadzieję, że oczywiście dostanę dostęp, jeśli tak, to zacznę robić dosyć sporo filmów. Natomiast Blizzard postanowił wypuścić dosyć sporo informacji i co, co mi się podoba, to to, że Blizzard jest bardzo otwarty, jeśli chodzi o swoje zmiany. Tym razem te testy nie są jakieś takie, wiecie, enigmatyczne, gdzieś tam pokryte jakąś taką tajemnicą, nie wiadomo co się gdzieś tam dzieje, tylko jeszcze przed wystartowaniem alfy dostajemy masę, inform- o, masę informacji o zmianach naszych klasowych, o jakichś tam umiejętnościach, o ważnych systemach i tak dalej, i tak dalej. Jako że Blizzard sam zwrócił uwagę na to, że tym razem chce bardziej, wiecie, gdzieś tam wziąć feedback do siebie i zrobić po prostu dobrą grę, a nie to co w Battle for Azeroth, no to możemy już teraz poniekąd zrobić taki feedback i powiedzieć, co myślimy na temat tego, co opublikowali, a ostatnio opublikowali dosyć sporo, bo na przykład zmiany klasowe oraz chociażby umiejętności z Covenantów i tutaj Blizzard może popełnić bardzo duży błąd i myślę, że trzeba zacząć o tym rozmawiać już teraz. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest SteelSeries ze swoimi nowymi klawiaturami Apex trzy oraz Apex pięć. Piątka jest moją klawiaturą, którą używam na co dzień już od jakiegoś czasu. Apex pięć jest hybrydową klawiaturą mechaniczną, posiada niebieskie switche mechaniczne, ale sposób aktywacji membranowy. Do zestawu dołączona jest magnetyczna podstawka na nadgarstki, dzięki czemu przyjemniej korzysta się ze sprzętu. Posiada dziesięć stref podświetlenia z możliwością dostosowania go na wiele sposobów. W dodatku klawisze nie są zabudowane, co polepsza efekt podświetlenia. Fajnym smaczkiem jest wyświetlacz O L E D, na który możemy wstawić sobie spersonalizowane animacje i obrazki oraz obok znajdziemy metalowy wałek do zmiany głośności i przycisk funkcyjny. Apex trzy jest tańszą opcją. Klawiatura jest membranowa, dzięki czemu jest wyraźniej cichsza niż mechaniczne. Z kolei przyciski mają mocne odbicie, dzięki czemu jest szybka i daje solidne odczucia. W dodatku jest odporna na zalania. Zerknijcie na linki w opisie, by dowiedzieć się więcej o nowych propozycjach od SteelSeries. Otóż o co tutaj chodzi? Jaki błąd może Blizzard popełnić? W Shadowlandsach jednym z głównych systemów jest tak zwany system Covenantów. Polega to na tym, że będziemy w stanie przypisać się do jednej z czterech frakcji, która będzie się znajdować w krainach Shadowlandsów. No i gdy powiążemy się, to dostaniemy dostęp do jakiegoś tam quest chaina, później będziemy mogli odblokować sobie jakieś transmogi, jakieś takie pomniejsze kosmetyczne rzeczy, jak jakieś tam skrzydełka, będziemy mogli odblokować mounty, pety, oczywiście standardowe rzeczy, które możemy sobie dostać, ale również odblokujemy dostęp do dwóch umiejętności, jednej takiej pomniejszej, a drugiej takiej bardziej, wiecie, mającej wpływ na naszą postać, mającej o wiele większą moc, zmieniającą nieco naszą klasę, rotację i tak dalej. W trakcie levelowania, gdy po raz pierwszy trafimy na Shadowlandsy, będziemy musieli przejść przez wszystkie cztery krainy. No i tam poznamy wszystkie kowenanty, będziemy w stanie stwierdzić, czy podoba nam się historia te, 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 tego kowenantu, czy podoba nam się, wiecie, ten aspekt estetyczny yy, i będziemy mogli oczywiście wypróbować wszystkie umiejętności z każdego kowenantu, bo będziemy po prostu między tymi kowenantami sobie skakać, aby ostatecznie na max levelu wybrać ten kowenant, który nam się najbardziej podoba. W przypadku krainy Bastion mamy Covenant Kyrian, w przypadku Revendreth mamy Venthyrów, w Maldraxxus znajdziemy Necrolordsów, no i w Ardenweald znajdziemy Night Fae. I są to cztery frakcje do których będziemy mogli się następnie przywiązać. W przypadku tej pomniejszej umiejętności, którą dostaniemy wraz z przypita- przypisaniem się do Covenantu, są to takie rzeczy, że na przykład będziemy mogli u Kyrian przyzwać takiego Stewarta, takiego sówka, który przyniesie nam jakieś żarcie, które odnowi nam zdrowie oraz ściągnie wszystkie negatywne efekty, jakieś disease'y, poisony, bleedy i tak dalej, oraz każdego dnia będzie dla nas miał jakieś inne przedmioty, które mogą nam po prostu pomóc w trakcie naszej przygody. Nie jest to nic takiego, co zmieniałoby masywnie gameplay, natomiast masywnie gameplay będą zmieniać drugie umiejętności, które już mają wpływ na naszą rotację, na nasze obrażenia i są to do, dosyć mocne umiejętności w niektórych przypadkach i tutaj właśnie zaczyna się wcześniej wspomniany problem. Tak swoją drogą, tutaj w prawym górnym rogu oraz w opisie macie link do mojego filmu na kanale Nexos Live, gdzie jest kawałek mojego live streama, gdzie właśnie omawiałem sobie te umiejętności z tych Covenantów. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to jak najbardziej zapraszam tam. Pamiętajmy o tym, że jest to na razie alfa, wiele może się zmienić, numerki się zmienią, działanie czarów się zmienią, ale jak na teraz, patrząc na to, to muszę stwierdzić, że niektóre umiejętności są po prostu lepsze od innych. Dodatkowo niektóre umiejętności będą się lepiej sprawiać w innych miejscach, więc jeżeli na przykład gramy bardziej Mythic Plusy, no to niektóre umiejętności będą miały więcej A O E. Jeżeli ktoś lubi P V P, no to niektóre umiejętności mają takie rzeczy jak charge, doskoki, czy tam przypięcie jakiegoś wroga do miejsca, więc niektóre rzeczy są dosyć mocne do P V E, niektóre są mocne do P V P, niektóre są nieco takim miksem obydwu rzeczy, ale możecie już zobaczyć, w którą stronę mniej więcej idę. Przypisanie się do danego Covenanta daje nam moc i nie możemy tego Covenanta zmienić, jak sam Blizzard powiedział, przez następne parę czy tam paręnaście dni, więc będziemy musieli być w tym Covenancie i mieć tą umiejętność przez jakiś tam czas, nie będziemy mogli tego zmienić od tak. Więc w ten sposób Blizzard zmusza nas do przypisania się do Covenanta, który daje nam umiejętność, która nam się podoba, ale niekoniecznie podoba nam się ten Covenant. Powiedzmy, podoba nam się Bastion, podobają nam się Kyrianie, wiecie, jakieś takie aniołki, podobają nam się mounty, transmogi, czy też jakieś takie anielskie skrzydełka, ale umiejętności z Revendreth od Venthyrów są o wiele lepsze i jest to o wiele lepsze dla nas, powiedzmy, w sytuacji, w której będziemy sobie chcieli robić Mythic Plusy. I teraz zaczynamy się zastanawiać, czy chcemy wybrać coś, co nam się podoba, czy coś, co musimy wybrać, aby być po prostu kompetytywni. Moim zdaniem nie powinno to tak wyglądać i jest to zmuszanie nas do wyboru, który może niekoniecznie zgadzać się z tym, co chcielibyśmy po prostu wybrać. I wiem, że pojawi się sporo osób, które mogą powiedzieć, że a, mnie to tam nie obchodzi, umiejętność jedna czy druga, że, że tutaj będą mogli, że, że ja sobie wybiorę ten Covenant, który po prostu mi się podoba, niezależnie od umiejętności. Fajnie, ale jeżeli mamy tutaj umiejętności, które tak bardzo dzielą się na kategorie, które mogą być do Mythic Plusów, bo mają A O E, albo do P V P, bo mają bardziej, wiecie, jakieś takie doskoki, movementy czy też stuny, no to w ten sposób jest to troszeczkę problematyczne. A co jeśli na przykład gramy mm, troszeczkę P V P i troszeczkę P V E? Niemożność zmiany tych talentów, niemożność zmiany tego Covenantu od tak sprawia, że będziemy, no będzie to, to po prostu problem, nie dość, że będziemy musieli, będziemy poniekąd zmuszani do tego, żeby wybrać Covenant, który możliwe, że nam się nie będzie podobał, to również no tutaj zmiana tego będzie problematyczna. A to nie musi tak być. Dlaczego by po prostu nie zrobić tego tak, że te Covenanty oraz te umiejętności z tych Covenantów będą osobne od siebie? Czyli będziemy mogli przypisać się do, do, do danego Covenantu, doświadczyć jego historii, zdobyć jakieś tam mounty, kosmetyczne rzeczy, później po jakimś tam czasie, po paru dniach czy po paręnastu dniach przejść sobie do innego Covenantu i zrobić sobie to, wiecie, w formie takiej troszeczkę reputacji, kampanii i tak dalej. Natomiast te talenty dajmy jako kolejny dodatkowy pasek talentów, który pojawi się właśnie jako po prostu zwykły talent i wybór, który możemy sobie dokonać z, za pośrednictwem naszych talentów. Myślę, że da się to jakoś zrobić bez problemu, bez wiązania tego właśnie bezpośrednio z tymi covenantami. Więc tak jak możemy wybierać sobie nasze talenty, tak moglibyśmy wybrać jedną z tych czterech, jeden z tych czterech talentów, który po prostu nam się podoba albo w danej sytuacji byłby spoko. No i myślę, że jest to coś, na co, na co ludzie też zwracali uwagę, że w końcu chcielibyśmy, żeby ta moc płynęła z naszej postaci, a nie z jakichś zewnętrznych systemów, a to jest właśnie robienie mocy za pośrednictwem zewnętrznych systemów. Przywiążmy to po prostu do naszej postaci, przywiążmy to po prostu do naszych talentów i dajcie nam wybór umiejętności, które ewidentnie są podzielone na różnego rodzaju kategorie. To do P V P, to A O E i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowy problem pojawia się z systemem soulbindów. Soulbindy polegają na tym, że jeśli przypiszemy się do danego covenantu, to tam znajdziemy paru, parę jakichś postaci, z którymi mogli, będziemy mogli połączyć się więzem dusz, czy coś w, ten, w tym stylu i dostaniemy takie drzewko takich mini talentów, traitów, które będziemy mogli sobie oczywiście odblokowywać, więc będziemy musieli wybrać, że tak to powiem, nie dość, że dobry covenant z dobrą umiejętnością, to jeszcze w tym covenancie musi, muszą być postaci, które też będą miały bardzo fajne drzewko talentów, więc jest to system na systemie i troszeczkę zaczyna się to robić właśnie jak w Battle for Azeroth, gdzie nie dość, że musimy wybrać dobre talenty do sytuacji, to jeszcze dobrą esencję, a następnie jeszcze musimy mieć dodatkowo dobre traity. Trzy zazębiające się systemy, które pomieszane po prostu nie będą dawać takich dobrych rezultatów i tutaj też szukanie najoptymalniejszej umiejętności oraz najlepszych tych soulbindów będzie trochę problematyczne i moim zdaniem niefajne. Więc raz jeszcze możemy odpiąć ten system soulbindów od tego systemu i połączyć to i zrobić nawet dwie pieczenie na jednym ogniu. Bardzo dużo ludzi narzeka na nowy system talentów, że jest bardzo płytki, wybierasz umiejętność i kiedyś to w ogóle było lepiej, bo mieliśmy drzewko talentów, gdzie za każdym levelem sobie dostaliśmy talent, wybieraliśmy sobie i te talenty były o wiele fajniejsze i tam można oczywiście rozmawiać na ten temat.
W tym momencie moglibyśmy mieć dwie pieczenie na jednym ogniu, połączyć soulbindy oraz talenty. Soulbindy mogłyby być taką poniekąd kalką tego, co mieliśmy chociażby w klasiku, wiecie, to takie klasyczne drzewko talentów. No i oczywiście te normalne talenty z umiejętnościami, więc mielibyśmy dwie zakładki, jedną z talentami i umiejętnościami, tak jak to mamy teraz, a druga zakładka z soulbindami, czyli takimi powiedzmy talencikami, jak było to kiedyś, że możemy sobie wybrać to, co nam się bardziej podoba. No i nie musi być to związane oczywiście z Covenantem. Moim zdaniem Blizzard naprawdę powinien zastanowić się nad tym, żeby odpiąć to wszystko od siebie i nie wiązać tak dużej mocy i nie wiązać właśnie takich dosyć trudnych wyborów z systemem Covenantów, zwłaszcza że tych Covenantów nie możemy sobie zmieniać. A nawet jeśli byśmy zmieniali, to takie skakanie po tych Covenantach, dlatego że chcemy inną umiejętność, jest po prostu średnie, moim zdaniem, naprawdę średnie. Z drugiej strony nie chciałbym wylądować w sytuacji, gdzie wybrałbym sobie umiejętność, która niekoniecznie będzie mi się aż tak podobać. Wiecie, jeżeli wybierzemy sobie jakąś tam umiejętność, ale powiedzmy zaczniemy rajdować, no i w którymś momencie okaże się, że tak naprawdę nie mamy dobrej umiejętności do rajdowania, przez co robimy mniejszy D P S, jesteśmy gorsi tylko dlatego, że wybraliśmy sobie coś, co nam się podoba, albo po prostu wybraliśmy coś, czego tak naprawdę nie wiedzieliśmy, że chcemy. Widzicie mniej więcej, jak tutaj ten system wygląda, stąd też moim zdaniem Blizzard powinien odczepić te systemy od siebie, nie powinno się wiązać tych Covenantów z taką mocą i myślę, że da się to zrobić tak, jak już wcześniej mówiłem, dodając kolejny pasek talentów z czterema umiejętnościami z tych właśnie Covenantów oraz przypisać Soulbindy jako taki dodatkowy podsystemik, dzięki czemu jakby nadali, nadalibyśmy trochę takiej klasikowości i tych starych, starszych talentów do właśnie tego nowego systemu talentów. No ale co, cóż, to jest mój feedback i jest to jedna z pierwszych rzeczy, którą oczywiście będę raportował, gdy będę miał okazję przetestować sobie alfę Shadowlandsów. Napiszcie, co wy sądzicie na ten temat. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeśli tak, oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, to łapkę w dół i do zobaczenia. Trzymajcie się, papa. Cześć!